Drodzy widzowie, przerywamy nasz program, aby podać Państwu bardzo ważne informacje z ostatniej chwili. W dwa tysiące piętnastym roku prezydent Andrzej Duda zrobił w ramach kampanii zakupy. Koszyk podstawowych produktów, takich jak chleb, jaja, mleko czy cukier, kosztował wtedy trzydzieści siedem złotych i dwa grosze. Okazuje się, że dziś, po ośmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, kosztuje on ponad dwa razy więcej. Łączymy się w tej sprawie z Bartoszem Bocheńczakiem.
Szanowni Państwo, znajdujemy się pod jednym z dobrze znanych nam wszystkim dyskontów spożywczych, w którym to prezydent Duda w dwa tysiące piętnastym roku zrobił zakupy z tak zwanego koszyka Dudy. Kupił podstawowe produkty spożywcze. Wówczas za taki koszyk podstawowych produktów spożywczych zapłacił trzydzieści siedem złotych i dwa grosze. Dziś za ten koszyk z tymi produktami, których jest nieco mniej wagowo, zapłaciłem sześćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze, co stanowi wzrost, uwaga, o aż osiemdziesiąt sześć procent.
Zgodnie z zawartą przez polski rząd umową obywatele Ukrainy nabywają praw do polskiej emerytury już po jednym przepracowanym dniu pracy. Dotyczy to również trzynastej i czternastej emerytury. Okazuje się więc, że polscy emeryci będą musieli dzielić się emeryturami, na które pracowali przez całe życie.
Jakiś czas temu internetem wstrząsnął poradnik dla Ukraińców, jak uzyskać polską emeryturę.
Привіт, друзі! Гарна новина! Є позитивне рішення від ЗУСу на отримання польської мінімальної пенсії для українців зі статусом У К Р.
Zgodnie z prawem Ukrainiec musi odprowadzić zaledwie jedną składkę, aby uzyskać prawo do polskiej emerytury. To jednak nie koniec świadczeń, na jakie mogą liczyć uchodźcy. Pełne prawo do pięćset plus, czterdzieści złotych dziennie przez pierwsze dwa miesiące pobytu, czy dopłaty do rat w ramach programu Kredyt dwa procent. Co na ten temat sądzą Polacy?
Czy pana, pani zdaniem uchodźcy z Ukrainy powinni mieć dostęp do świadczeń rodzinnych oraz wychowawczych, na przykład pięćset plus, w takim zakresie jak Polacy? Tak osiemnaście procent, nie sześćdziesiąt procent, trudno powiedzieć dwadzieścia procent.
Dla Państwa Karol Pęczek.
A teraz polityka migracyjna. Rząd bronił granicy z Białorusią i sprzeciwił się przymusowej relokacji kilku tysięcy imigrantów. Jednak tylnymi drzwiami przez kilka lat wpuścił do Polski do kilkuset tysięcy imigrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu. W tle afera korupcyjna.
Znajdujemy się w tym momencie przed Małopolskim Urzędem Wojewódzkim w Krakowie. To tutaj jeden z posłów Konfederacji przeprowadził interwencję poselską w sprawie afery wizowej. Pytał urząd między innymi o to, ile wiz w ostatnich latach przedłużono, ile pozwoleń na pracę wydano, z jakich krajów pochodzili wnioskodawcy, a także jakie były powody decyzji urzędu. Odpowiedzi nie otrzymał, urzędnicy nie chcieli odpowiadać na pytania, odmawiali także udostępnienia odpowiednich dokumentów. Obejrzyjmy fragment.
Udzieliłam panu informacji.
Sprawy pani nie
Udzieliła mi informacji.
Oczywiście.
O sprawie.
Udzieliłam panu informacji.
Pani
Udzieliła mi informacji o tym, że nie chce, dlaczego pani nie udzieli mi informacji. Mogę też wezwać policję, żeby rozstrzygnęła spór prawny, ale mogę też w ramach zgodnej współpracy poczekać, aż pani sprawdzi, że rzeczywiście tak brzmi artykuł, który mówi o udostępnieniu pomieszczeń oraz dostępnieniu.
Do dokumentów.
Proszę pana, ja wykonałem w tej kadencji trzysta pięćdziesiąt interwencji poselskich i to jest pierwsza sytuacja, w której urzędnik odmawia posłowi wykonywania swojego
Panie. Nikt panu nie odmawia.
Absolutnie.
mandatu. Na tym kończymy nasz program i przypominamy, że jedyną partią, która wiarygodnie sprzeciwia się masowej imigracji z krajów obcych kulturowo oraz jedyną partią, która nie zagłosowała za przywilejami socjalnymi dla obywateli Ukrainy, jest Konfederacja. Państwo pewnie o tym nie słyszeliście, bo Konfederacja w przeciwieństwie do wszystkich innych ugrupowań parlamentarnych miała okazję przez ostatnie półtora roku wypowiadać się w telewizji polskiej przez zero godzin, zero minut i zero sekund. Dziękuję Państwu, że byliście z nami przez te kilka minut i do zobaczenia ponownie.